Makiety Starego Poznania, a także Fundacja Promocji Kultury i Historii Polski Mieszko zapraszają dzieci z rodzicami na baśnie i legendy polskie. Tutaj przy ulicy Ludgardy w każdą sobotę otwierana jest magiczna księga z baśniami.
W lecie nad szumiącymi łanami dzwoniły skowronki, a jesienią owoce w sadach czerwienią i złotem.
Organizujemy zajęcia tutaj, bo to jest dość atrakcyjne miejsce na mapie turystycznej Poznania. Że, krótko mówiąc, żeby ludzie mieli blisko w centrum, właśnie żeby zobaczyć i posłuchać tych opowieści o dawnych dziejach.
Przygotowaliśmy cały szereg baśni, opowiadań, podań, legend, dlatego że może wtrącę dwa słowa. Naszym zamysłem jest jak najszersze, jak najlepsze przybliżenie nie tylko dzieciom, ale także rodzicom tych podań i legend, które są tak naprawdę nieznane. Jeśli chodzi o Poznań, to każdy zna legendę o koziołkach oczywiście, o królu kruków, jakieś pomniejsze, ale na przykład kto zna podanie o czarownicy z Ławicy? <laughs>
Obok bardziej i mniej znanych legend z Poznania i Wielkopolski możemy usłyszeć także baśnie, podania i gawędy z innych części Polski. W sobotę piątego lipca dzieci poznawały legendę o bratkach oraz opowieść mazurską.
Baśń o bratkach opowiada o dwóch braciach, którzy musieli się rozstać po to, żeby zawiadywać, zarządzać dwiema różnymi częściami kraju. I nie było wtedy oczywiście komórek, nie było maili, ale była za to magia. I dzięki tej magii i bratkom mogli się porozumiewać. Powiem tak, kiedy tą baśń czytałam w przedszkolu Jarzębinka, to wszystkie dzieci potem pobiegły szukać w ogródku bratków, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście jest tak, jak mówiłam. Natomiast baśń mazurska, głównym motywem baśni mazurskiej jest, jest przyjaźń, jest poświęcenie, jest bezinteresowność i opowiada o, o głębokiej miłości, przywiązaniu i do rodziny, i do tradycji.
Ujrzał chatkę. Przed chatką staruszka siwowłosa w srebrnym czepcu siedzi i łzy po twarzy jej płyną. Dzień dobry, babciu, mówi Janek grzecznie. Przynoszę coś, co was ucieszy. I podaje jej srebrny kluczyk. Biegnie babcia do chatki, srebrny kluczyk do zamka dużej skrzyni wkłada, przekręca go i wyjmuje prześlicę z cudną srebrzystą kądzielą. Siada przed domem i już wrzeciono furkocze wesoło, co nić długą uprzędzie, na wiatr ją rzuca, a wiatr wszędzie niesie. Na gałązkach drzew rozpina i liliowe dzwoneczki wrzosów nią zdobi.
Tak naprawdę to wszystkie baśnie nawiązują do podobnych elementów, a wydaje mi się, że w tym dzisiejszym zwariowanym świecie bardzo ważne jest, żeby poprzez takie kulturowo-historyczne motywy przypominać o tym, bo jest to po prostu atrakcyjne. A jest to świetny sposób na oderwanie dzieci od komputera, tabletu i innych mediów.
Nie ma tu ograniczeń wiekowych. Wszyscy, którzy chcieliby poznać w atrakcyjny sposób historię Polski, mniej znane historie, właśnie baśnie, legendy, zapraszamy wszystkich bez, bez ograniczeń wiekowych. Zajęcia są całkowicie bezpłatne.
Kolejne czytanie baśni i legend odbędzie się za tydzień w sobotę. Wielka Księga Baśni znów zostanie otwarta punktualnie o godzinie dziesiątej.